W dzisiejszym odcinku. Od razu zabrać? A, gumka recepturka! O! W sumie to nie taka gumka by się teraz przydała, ale... Mm, no cóż. Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, a to jest kolejny odcinek, moi kochani, Bulliego. I zaczniemy sobie od samego początku mm, na nocnej jeździe rowerem po mieście. Tylko oczywiście muszę najpierw ten rower zorganizować sobie. Coś tu mam cały czas na podkładce, mi przeszkadza. Kamerka wróciła, jak widzicie. Oczywiście, że wszyscy chcą mi tutaj poprzeszkadzać. E, dzisiaj nie mam dla was żadnych ciekawostek na ten moment. Skupimy się stricte na Bullim. E, chociaż nie, będę miał ciekawostkę dla was taką, takiej kategorii, że powiem wam na szybkości, jakich e, umiejętności nauczyłem się prowadząc e, swój YouTube. Między innymi jest to mówienie o rzeczach, które się jeszcze nie wydarzyły w przeszłości. Ponieważ wy ten film widzicie około osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej, najpóźniej dwudziestej. Zobaczymy, jak tam YouTube go przetworzy. A ja już teraz muszę wam powiedzieć o, e, o Ceha Newsach, które, no właśnie, których jeszcze nie napisałem, a one już się pojawiły. Więc wiecie, nie jest to wcale takie proste. Mm, Ceha Newsy będą, są, były, znaczy w waszym, z waszej perspektywy one już były. O mój Boże, jaki agresor. Zobaczmy, o co tu chodzi. A, tu się boksu można uczyć. Dobra. To może na jakimś streamku. Właśnie, może bym zrobił streama z Bulliego, co wy na to? Tu gdzieś było za... A, już nie ma, okej. Było zadanie, ale chyba je przegapiłem. Więc mm, szybciutko będę musiał wracać do szkoły. I z rzeczy najważniejszych to pamiętajcie, że jeżeli jest gorąco, a wy na przykład macie arbuza, słuchajcie, w lodówce, to nie omieszkajcie go sobie wcześniej wyjąć, jeżeli chcecie go opierdzielić, ponieważ bardzo łatwo można się przeziębić. Wiem doskonale, bo właśnie teraz zeżarłem trochę mm, arbuza i jest piekielnie zimne, aż mnie bolą zęby od tego, więc nie polecam. Dzień pewnie zaczniemy od jakichś lekcji. Ja, tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli będzie to lingwistyka, to ja się jak najbardziej, słuchajcie, wesprę, wesprę zadaniami. O, albo nie, bo wyjebie mi komputer. Fajnie. Grę właściwie. Ale to nas co prawda czasnęło, cza, ca, czasnęło, cofnęło trochę w czasie, więc może jest szansa, że ja zdążę to zadanie ruszyć. Więc trzymajcie kciuki, a ja zapierdzielam tam na miejsce. Mamy to. Bilety do kina.
Hey, Jimmy Hopkins.
Do I know you?
No, I'm Pinky, but I know all about you. Everybody's talking about you. Everybody says that you're mean and angry and you like fighting.
Huh.
Gary said you're so mad because you're sexually confused.
Yeah, well, Gary talks a lot of crap.
Oh, I know. I don't like him. He likes to torture people.
So what? He's not gonna torture me.
Well, I'm glad you're not sexually confused.
Really?
Yeah, I like you, Jimmy Hopkins.
Oh, yeah?
But I need you to do something for me.
What a surprise.
I'm last in line, and this movie means everything to me. I'm gonna get terrible seats. Can you please get rid of all these people for me? Please, Jimmy?
What's in it for me?
I'm a princess, and I need people to do things for me.
Oh.
So hurry up, because I want to be first.
Oh, man. All right.
Kurde, przekichane. Trochę problem jest...
Without a boat.
Trochę problem jest w tym, że ukradnij rower Gorda, by wyciągnąć go z kolejki. No dobra. Uuu! Co się dzieje?
It's just not fair.
No dobra, to się udało.
See why something like this should happen.
Ty, czy on mi buchnął rower też? Dobra, wróć pod kino. No to lajtowo. Przeraża mnie trochę mój poziom zdrowia, bo to niestety nie gwarantuje mi, wiecie, wygranej w walkach. Porozmawiaj z Eunice. Eunice.
I'm sure this year will be much.
How are I was thinking of you when I got them.
O kurwa, dostała ode mnie czekoladki. I co?
Thanks a bunch, Jimmy.
Nie!
That is disgusting.
O mój Boże! Słuchaj, robię, robię to dla księżniczki.
So dangerous.
No dobra. Słuchaj, skoro dostała... O, tu jest jeszcze... Mogę to z-, od razu zabrać? A, gumka recepturka! O!
Nerd. I mean,
W sumie to nie taka gumka by się teraz przydała, ale... Mm, no cóż.
nerd. I'll remember this forever.
No ja też to zapamiętam do końca życia.
Maybe I can make Daddy divorce her when she gets...
Dobra, zaczep.
I just want to play sports, that's all.
Not cool.
Łatwo.
Great, Jimmy! If only you'd been born into my social circle.
Well, I do have a few uses, you know.
Oh, really? Well, you know, nice girls like nice flowers. Anyway, here's some money. It's the least I could do. And it's Daddy's anyways. The show's about to start, but come see me sometime. We can work through these class issues we have.
Oh, I'll work through your class issues all right, sweetie.
Okej, done. piętnaście dolarów i szacunek snobów minus pięć. Chrzanić tych snobów.
There was never...
Snoby, żelboje, cała armia.
Poor desperate fella, Al.
Co? Znowu kolejny... Randka w wesołym miasteczku.
W sumie jest dwudziesta pierwsza, od razu ruszmy ten temat. Szybko się skończył film.
So, this is how you treat a girl? Well, not me.
What are you talking about?
We had a date, and you are three minutes late.
No, we didn't.
Yes, we did.
No, we really didn't. But look, I remembered how much you like flowers.
Oh, damn. That wasn't you. That was Darby. Well, he's late. I cannot believe he's done this to me. Oh, and those are so beautiful. Three minutes. What does he think I am? A tramp? Ugh. I hope something important happened. Like he's dead, because otherwise there's no excuse.
Did you say you're waiting for Darby?
Yes, I don't really like him, but he's my cousin and our family wants us to get married. You know, keep up the tradition.
Wait, marry your cousin?
You know, it used to be brother and sister until it was made illegal. My aunt has four thumbs.
Really?
Yeah, well, I'm not marrying him now. He's humiliated me.
So, uh, what do you say you and I go out and leave Darby to another cousin?
Great! You know, I'll meet you at the carnival tonight. Jimmy, I'm really starting to like you.
Podrywamy panią! Spotkaj się z Pinki. Wesołe miasteczko zamykane jest o pierwszej. Ukończ do tego czasu swoją randkę. Oh shit! Ale gruzem jadę. Dobra, muszę zdążyć. E, w sumie jest dwudziesta pierwsza, ale tym to ja za, za szybko nie dojadę. Potrzebuję jakiegoś szybszego... Mm, mamy to chyba. Chyba wiem, co może się tu przydać. Co? Tym na pewno. Tym na pewno zdążę. No i gitara. Szybka randka. W wesołym miasteczku, o ile w zęby nie dostanę. Chociaż nie, już mam tutaj full H P. Więc tym bardziej mi się to podoba. Dobra, z drogi śledzie. Dawaj bilet za dolka. I wjeżdżamy jak do siebie.
Where is that crazy chick?
To jest dobre pytanie.
Hey, Jimmy! Glad to see you're on time, unlike some of my other dates. What are we waiting for? Let's go have some fun.
Ty, szkoda, że zamyka się o pierwszej w nocy, ale ja mam lekcję jakoś następnego dnia, jest dwudziesta pierwsza.
Hey, wait up!
I'm easily swayed by presents.
Czy zdobędziesz dla mnie misia? No dobra.
Let's play this
Rzucanie do celu? Spoko, mam sto pięćdziesiąt dolarów chyba, czy nawet teraz więcej.
Welcome.
Chyba damy radę.
What it takes, kid.
Why do poor people have to be such thing?
Okej. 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 Ale mi nie idzie.
Yeah, boy.
Oh shit, dobra, już wiem, już wiem jak to działa. <laughs> Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dam radę, dam radę, muszę to zgarnąć. Siadło. Dobra, już wiem. Trzy kupony. Jeszcze siedem i będziemy mieli misia. Ciekawe, czy jest achievement, żeby w niego rzucić. Znaczy nie achievement, tylko to się jakoś inaczej nazywa, nie? To jest e, osiągnięcie na Steamie.
No, I've always been
Oh shit! Co tu się dzieje? Ej! Nie ty! Czemu wy się kotujecie? O co tu? What? No dobra. Nieważne. <laughs> To było pojebane. Ej! Czy ja mogę ją zaznaczyć sobie? O, mogę. Czy... Zajebałem jej! No dobra, ale... <laughs> Co za poje...
Your skill right here.
To jest do wycięcia, nie? To jest do wycięcia.
Let's see how good your past life was.
O, dobra.
You're stronger than you look.
Zadzwonione, łatwo. To akurat było proste. Ale ja nie chciałem jej. Myślałem, że mogę ją, nie wiem, jakąś tam obelgą, coś, tak, żeby, wiesz, wiecie, żeby sobie poszła. A skończyło się, że jej wydzwoniłem. W sumie to jestem pewnie podły. Dobra, dziewczyno, ale nie chcę z tą łazić, bo to mi zajmie wieczność, a ja bym chciał... O, tu jeszcze coś jest. Shooting range, to ja jestem dobry w strzelnicy. U, dwa dolki, tu już jest cena razy dwa.
Good horoscope today.
No dobra. Dawaj.
Totally like a wild gunfighter.
Oj, słabo. Słabo mi to idzie. O, nie siadło. Ciach, ciach. Ciach. Ciach, ciach. Aim zwarzywiały troszkę, ale nie jest najgorzej. Nie no, chyba siadło, nie?
Hey, I guess that's what
Pięć kuponów! Mamy to! Mamy to! Wymień kupony na misia w namiocie.
Ask whose fault that is?
Dobra, easy. O, tu jeszcze był splash. A jeszcze se zagram na szybko. <laughs> Czemu by nie, jak już tu jestem, to wiecie, mogę wykorzystać ten czas.
You couldn't hit a house with a pickup truck. You look like you throw like a girl.
Oj, nie siadło chyba. Siadło! No i kolejne trzy kupony. Spoko, jestem prawie pewien, że coś z tych kuponów mo- można sobie, wiecie, jeszcze więcej powymieniać. Ale naprawdę nie mam już czasu. Ja pierdzielę, co za rzeźnia tu jest, nie? Ja mam wrażenie, że to nie jest kwestia szkoły, albo to był chyba uczeń może Bullworth Academy, ale tutaj całe miasto jest takie, wiecie, bardzo niebezpieczne, nie? Tu o godzinie dwudziestej trzeciej sobie łazisz, wszystko spoko.
So exciting.
I love when the carnival comes to town.
I, i nagle,
Hey!
wiecie, nagle dostajecie strzała jakiegoś tak z dupy całkowicie.
Need some money?
No, to spodnie klauna. Skuter! Oh shit! No dobra, muszę szybko kupić tego misia.
Here's your trash. <laughs> I mean prize.
Here's your trash.
Oh, cool!
Ale to było łatwe i proste.
Thanks for a great date, Jimmy. This romance is so dangerous.
All right.
Dobra, super. Zrobiliśmy zadanie, tylko teraz trzeba szybko do domu. Bo nas nie wpuszczą. Naruszanie ciszy nocnej.
Always get my man.
Ej, typie, goń się.
Not the boys in blue.
Oż ty w życiu. Ale mi sieknął mnie. Nie, zostaw mnie.
Oh, God, not the boys in blue.
Dobra, u lota. Ja pierdzielę, uciekamy przed policją. Spoko. Ja pierdzielę, to jest... Ho! Elegancko. Triki nie z fabryki. Trzeba stąd zwiewać. Ja pierdzielę, jest dwunasta zaraz. A ja mam lekcję zaraz. Znaczy zaraz, no w sumie za osiem godzin, za dziewięć chyba, bo o dziewiątej się zaczynają. Co nie zmienia faktu, że muszę iść. O ludzie, kurde, ludzie z psychiatryka pouciekali jeszcze. Jesus. Dobra, tu muszę być szybki jak błyskawica i bezbłędny. Elo. Przemoc. Nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, bo jestem już w pokoju. I tu mi gówno możecie zrobić. Ja pierdzielę. No dobra, mogę sobie na szybkość jeszcze użyć zestawu. Zapisać grę, bo to jest bardzo istotne od czasu, kiedy zaczyna mi Bulliego wysypywać. I ciśniemy dalej. Jeszcze tylko szybko zmienię sobie strój i widzimy się dnia następnego. Piękny poranek. Słuchajcie, postanowiłem... O, i mam tutaj podpinki. Ej, to są wszystkie dziewczyny, którym pomogłem. Eee, mam chyba plan. Postanowiłem, słuchajcie, przebrać się w klasyczny mundurek.
Can't do this to me, please.
Będziesz go bił? Nie, już myślałem, że zaraz będę musiał jakiegoś ziomeczka wsadzać, słuchajcie, do kosza na śmieci. Jest mój najszybszy na świecie rower. Kolarzuwa jak siemano. Z drogi. Z drogi śledzie, Hopkins jedzie. Dobra, czyżby były lekcje, czy nie będzie lekcji? Dobre pytanie, bo wiecie, chciałbym...
Guys can be real jerks.
Chciałbym się dowiedzieć, czy będą lekcje, czy nie, ale bo na razie chyba nie mam w ogóle żadnych zadań, zauważyłem i to mnie trochę martwi. Nie wiem, czy ten klub bokserski nie będzie jakimś obowiązkowym e, elementem. Mogę na przykład zagadać tą panią.
Squishy?
I watch
So, I wanna be my girlfriend?
Jeszcze chwilę przed zajęciami.
Do you maybe wanna go out sometime?
Can you give me something that will remind me of you?
I got something for you.
I got something for you.
So sweet. I like being alone with
Wiecie, pasek zdrowia jest permanentnie zwiększony, więc to są plusy.
I heard like ten
Och.
Hi!
people made out here.
After a while, crocodile.
Okej, dobra, mamy lekcję. Jestem ciekawy, co to za lekcja. Chemia! Może być. Pójdziemy na chemię, zdobędziemy sobie jakieś tam, wiecie, duperele.
A lot of work before us today. Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today. Excellent work today, Mister Hopkins.
Damn, I'm good.
Będzie dostępny w moim zestawie. A ja mam, słuchajcie, całkiem sympatycznego gościa tutaj, który mi bardzo przeszkadza.
I'm done.
Bunnies.
Ale ja od razu polecę, słuchajcie, zapisać grę. E, bo widzę, że ona naprawdę lubi się wysypywać. Myszko, przeszkadzasz mi trochę, wiesz?
Quietly.
Bo wy nie widzicie, ale ona tu jest, uszy jej widać. W każdym razie przeszkadzasz mi, wiesz? Myszko, przeszkadzasz mi. Tada! Mamy kota. Dobra. Wiecie, dużo nie zostało. Zostało mi chyba tak na dobrą sprawę, poza zajęciami, które mam normalnie, to zostało mi chyba tylko odwiedzenie tego klubu mm,
I'm sorry, bro.
bokserskiego, więc chyba zaraz się tym zajmę. Kolego, tak to nie będziemy się bawić. Przecież mam mało czasu na to, a nie chciałbym, wiecie, lekcji żadnych pominąć. A tutaj jak ja, którędy ja tutaj przejadę? A tu w ogóle od razu wyjeżdżam z Bullworth. Ale spoko. Dobra, zobaczymy, najwyżej sobie ominę jakąś lekcję, wagarowanie to też jest, słuchajcie, element tej gry. No nie możemy, nie szarżujmy. Nie, nie ciśnijmy tak z tymi lekcjami. Dajmy się ponieść w chwili i fantazji. Przecież lekcje zawsze będę mógł sobie, słuchajcie, w jakiś sposób, no, odrobić, nie? Sprawdźmy, o co tu chodzi. Mamy klub bokserski. Wiem, że tu chłopaki lubią się bić, tak? Boxing Tournament, wyzwanie snobów. Okej, czyli to jest chyba wątek główny.
Hmm.
Um,
Maybe I can use this to my advantage.
no, jest dobra sprawa w sumie. Będziemy się loć. Może się nauczę blokować albo coś. Runda pierwsza. Czegoś mnie nauczy? Walcz. A, okej.
Hopkins, you're such a wimp. I could do so much better, you know.
Okej, tak to działa. Dobra, już wiem. O jest.
Hopkins, you're pathetic.
Ciach.
That looks like it hurt.
Ciach. O, pierwszy byłem. On mi w sumie krzywdy za dużej to nie robi. Czas minął, ale go oklepałem dobrze. Ej, podoba mi się, tylko to jest trudne w sumie. Muszę, muszę patrzeć bardziej na niego, na jego ruchy.
Like my shoes? They're genuine.
Dobra.
Hopkins is surprisingly his left eye.
Ciach, ciach. Ciach, o pudło. Ciach, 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 ciach. O! O kurde, ja muszę go... Szybko muszę go położyć na matę w takim razie.
It's a wonder Hopkins is still standing.
O kurde, ale siadło. Ale mi włożył ten strzał.
It's a wonder Hopkins is still standing.
Ciach. Okej. Au, kurwa. Ciach.
That's the best you can do?
Dobra, chyba będą trzy walki, nie? Czy nie? Czy to już? Nie, dobra. I teraz będzie ten chyba najgroźniejszy, który mi wklepie. I to będzie pierwsza walka, którą przegram, jak się nie skupię.
Sting like a...
Ciach, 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 ciach. I pyk. Załatwiony.
That's the best you can do?
Chyba tylko trzy walki, mam nadzieję, tak.
Give me my prize.
Hmm, there's a little problem. Your parents have to be members of the board for you to be eligible. Tell you what, old chap, we'll give you that old abandoned beach house. Should be nice once you clean it up.
Ej, domek na plaży to też jest zajebista nagroda, co? Złego słowa, ej. Patrzcie, jaka chata! I zdobyłem strój bokserski. Very good. Przydałoby się zamiast domka, domku na plaży to... Wiecie, przydałoby się może coś lepsiejszego. I mam od razu zadanie, ale mamy również lekcję. Ja bym chciał na tą lekcję zdążyć i tą lekcją zakończyć materiał, bo już jest naprawdę długaśny, mam wrażenie, bo niestety, ale działam w ten sposób, że mm, wiecie, robię ten film na trzy, więc to już troszkę mi dyskwalifikuje <laughs> sposób, ym, w jaki później w montażu będę wiedział, jak to wszystko wygląda, a niestety nie będę wiedział tego teraz, więc, więc muszę jak najszybciej mm, zrobić tą lekcję, wykonać ją i to jest kurde angielski, prawda?
Dobra, ale z angielskim będę miał luzik, bo ja sobie go zrobię w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo i bez odbioru.
You're sexually confused.
Yeah, well, Gary talks a lot of crap.
Oh, I know. I don't like him. He likes to torture people.
So what? He's not gonna torture me.
Well, I'm glad you're not sexually confused.
Really?
Yeah, I like you, Jimmy Hopkins.
Oh, yeah?
But I need you to do something for me.
What a surprise.
I'm last in